Siema, widzowie, dzisiaj jestem z moją koleżanką Polą i zaprezentujemy dzisiaj wam jej zarąbiste triki.
Siema. No proszę podziwiać, bo mało,
Będziemy podziwiać.
mało osób, kto to umie. Za niedługo może będziemy robić tutorial, jeśli to się wybije i ludzie będą prosić o tutorial.
Jest trochę ciemno, więc przepraszam was, widzowie, za jakość, ale jest trochę ciemno.
No właśnie, więc trochę ciemno jest, ale to nie nic.
A jeszcze nie wziąłem z domu mojego GoPro.
Dobra, już się rozpędziłam i teraz uwaga.
Ja się odsuwam, bo nie chcę skończyć tragicznie.
Uwaga, jeszcze raz, bo mi nie wyszło.
Pola, Pola. Dawaj, Pola.
Cztery.
Uuu. I dajcie w komentarzach, widzowie, znać, czy chcecie jakiś z tego tutorial.
No, umiem to jeszcze lepiej, ale po prostu dzisiaj nie mam kondycji. Pozdrawiam. No. Pa!
Pa, widzowie.